Cześć kochani, tutaj Mari Mari i kolejna niespodzianka, tym razem od Sylwii z kanału Planeta cztery. Sylwia, bardzo Ci dziękuję. Oczywiście na kanał Sylwii serdecznie zapraszam. Już sobie zaczęłam trochę to rozpakowywać. Udało się. Paczka jest przeogromna. Sylwia zaszalała. Może dam na boczek i będziemy po prostu wyciągać. Jest kartka świąteczna. Wesołych świąt. O, i wyleciał mi kotek. Kotki lubię, Sylwia o tym wie. Tutaj przepiękne życzenia. Życzy Sylwia z kanału Planeta cztery. No, za kotka dziękuję. Do tego mam słodkie kubki. Tutaj się coś wyłania. Najlepsze życzenia z okazji świąt wielkanocnych. To do to przejdziemy za chwilę. Tutaj mam drapaczka, krem z Avonu do rąk, Kinder Country, Tic-Taki, Kinder Bueno. O, fajny baranek, nim to chyba się też będzie dobrze drapać. Kolejne tik-taki. Bardzo dziękuję. To jeszcze nie koniec dobroci. Milka, Grześki i Oreo. O, jeszcze jedne tik-taki, tym razem różowe się schowały. Bardzo serdecznie dziękuję raz jeszcze. No ja w tym roku, tym razem tyle słodkości nie napakowałam. O, ile koniczynek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bardzo Sylwia dziękuję. To lecimy. Drapiemy, tak się zastanawiam. Może jedną drapakiem, jedną barankiem. Szukamy biedronek. A mamy słońce, aparat. O, Sylwia, patrz, jest biedronka. Wiśnie, kapelusz. Jest i baranek. Zegar, klucz, pióro, winogrono, tu już nic nie ma. A pod naszą biedronką mamy pięć złotych.
Kontrolna A. To był numerek czternasty. Teraz numerkiem trzynastym jest palma, zegar. O, patrzcie, pod rząd zdrapka wygrana. Biedronka, kapelusz, wiśnie. Zdrapki wybrane od serca, ale wiadomo, do zdrapek się nie wejdzie. Lotto swoje. O, tu serduszko dla Sylwii, a pod biedroneczką mamy też pięć złotych i też kontrolne A. No to teraz numerek dwanaście, czyli też pod rząd. I spróbuję może barankiem podrapać. O, fajnie idzie. Mamy pióro, palmę, zegar, baranek. O, patrzcie, drapie i nie wierzę, nie? Trzecia zdrapka pod rząd wygrana. Motyl, kier. Lotto jest nieprzewidywalne co do rozmieszczania wygranych. A pod Biedronką kolejna piątka. Kontrolne to potwierdzają. No to teraz jedenastka. Też barankiem zdrapię. Mamy klucz, żółw, zegar, kapelusz, wiśnie, baranek, kier, motyl, palma i winogrono. Także tu już nie ma. A na koniec numerkiem dziewiątym zdrapię swoim drapaczkiem. Jest aparat, nuta, kier, palma, winogrono, kapelusz, pióro, cytryna, wiśnie i żółw. Jeszcze raz bardzo dziękuję za masę dobroci i nawet mam trzy biedronki. Jeszcze raz zapraszam na kanał Sylwii. Do zobaczenia. Cześć.